Nie! No, proszę pana! Mogę pokamerować. No, widziałeś? Tak, widziałam.
Jestem dyskryminowany, pan mnie kameruje.
To <laughs> dyskryminowane?
Kamerować.
Cała szkoła w poszukiwaniu szałasu klasy piątej. Strasznie trudny teren. O.
Tak źle nie zrobione, to
Po kolei możecie ustawić się w kolejce i trójkami wchodzić do środka.
A kto wysoko? Ale nie pchamy się. Wejdzie do środka, tylko mogę tam Dusia i będzie już dobudowany szała. Znowu na
Kontroler! Proszę, kontroler.
Współczuję temu, kto to ma. Borys, masz filmik. Pomachaj, pomachaj do kamery. Bardzo ładnie machaj.
Z wroną wśród zwierząt.
A gdzie tu wlazłeś, Borys?
Normalnie,
Po drzewie. To takie trudne nie jest.
Ale ja proponuję już wejść, bo wielu kolegów i koleżanki.
Słuchajcie, Borys, uważaj, chodź, Uwaga,
A jak wszyscy do niego wejdziecie, to pęknie.
Mogą wejść, mogą zobaczyć, jak wygląda obrzędowy pogrzeb Szyszkowca. Tam gdzieś szaman ze swoją żoną pokaże, jak wygląda pogrzeb.
Ja jeszcze nie byłem.
Szałasie na szyszek posłaniu. Młody szyszkowiec umiera. Odchodzi do Boga, bo bronił od wroga, co z naszym
Szyszki powstałeś!
Szyszkę się obrócisz.
Przy łożu szyszkowca, szyszkówka przycupła. I tak Szyszkowi nawija.
A teraz uczcijmy też jedną chwilę, chwilą ciszy.
Nazbierasz mi szyszki, gdy będą
Chwila ciszy dla tego
Oto
podwyżki.
chłopca.
młodzieńca.
Lecz żałość jej serce
Amen.
Giń, poczwaro.
powija.
Szyszken chyba.
Nad ranem znaleźli
Szyszken! Dziękujemy.
Ja jeszcze jedno. Dziękujemy młodemu ochotnikowi, który zgodził się zostać poddany naszemu rytualnemu pogrzebaniu.
młodego szyszkowca. Włożyli go tutaj pod drzewem,
Do widzenia! Nie chcę już patrzeć na tą...
a szyszki
Kto jeszcze chce być pogrzebany?
Niech cię święta szyszka wymienia.
jak skały na
Ja
A mogę drugi?
ciało
Tak.
A ja mogę być trzeci!
padały.
A ja mogę drugi!
Ale nie deptać, bo
Ja trzeci! Mogę być czwarta. Ja jestem czwarta.
Mogę być czwarta.
Nie, ja będę czwarty.
Szyszki powstałeś!
Szyszkę się obrócisz.
Żegnaj, młodzieńcze.
To wszystko.
Uczcijmy za chwilę chwilą ciszy.
Wszystko.
Szyszkmen.
Owszem.